Lato to czas wolny od szkoły, dlatego dzisiaj AdSchool w plenerze. I tutaj przydałyby się fanfary, bo dzisiaj premiera. Nowość serii adsystemowych tekstyliów, czyli ponczo reklamowe. Nasze ponczo to opcja stworzona specjalnie dla wszystkich hoteli, spa, wake parków, beach barów, dla wszystkich miejsc, gdzie odbywają się sporty wodne. Tutaj ciekawa sprawa. Materiał, z którego tworzymy ponczo, to ten sam materiał, z którego produkujemy ręczniki. Skąd w ogóle pomysł na taki produkt? Każdy z naszych produktów to odpowiedź na potrzeby rynku, z którymi się spotykamy. Znacie sytuację, kiedy chcecie się przebrać w strój kąpielowy, ale nigdzie nie ma miejsca? Albo kiedy wychodzimy z basenu i chcielibyśmy narzucić coś na siebie, ale nie ręcznik. W takiej sytuacji najlepszą odpowiedzią jest właśnie ponczo. Dlaczego ponczo się sprawdzi? Bo może być Twoim ponczem reklamowym. Kiedy masz już swoje ponczo, możesz zabrać je ze sobą nad wodę, na plażę, do hotelu, do spa. Idealnie sprawdza się też jako ręcznik. Ponczo składa się 50% z poliestru, 50% z bawełny. Poliester na zewnątrz, bawełna wewnątrz. Jest drukowany metodą sublimacji. Gramatura 280 gram. Indywidualny zadruk. Żywe i nasycone kolory. Ponczo można śmiało prać w pralce. Ma również kaptur oraz pojemne kieszenie, ale ich tu nie widać. O. Wydrukuj na swoim ponczu co tylko chcesz. Od zdjęcia po napis czy logotyp. Jeśli masz pytania, zadzwoń do nas.